Cześć siemaneczko, ja nazywam się Frank Speedy, witam was w dzisiejszym króciutkim materiale. W dzisiejszym odcinku otworzymy paczkę. Ten odcinek będzie taki trochę, no będzie to taki unboxing. W tej paczce będzie kubek z fabryki porcelany. Kartę macie do tego filmiku tutaj albo tutaj, nie pamiętam. No więc my widzimy się po prostu po intrze. A, jeszcze zasubskrybujcie mój kanał, klikając w ten czerwony przycisk i zostawcie go tam na dole. Pewnie troszeczkę za szybko mówię, ale no, zostawcie również łapeczkę w górę. A my widzimy się po intrze. No i zaczynamy. Jesteśmy. Mamy takie oto pudełeczko. Manufaktura z Bolesławca. Takie. No więc ja otwieramy. O, tu jest i lecimy. No. Wow, co to jest? Znaczy ja wiem, co to jest. Jest tak to zapakowane. O, jeszcze tego to jest po prostu od groma. Dobra. To jest takie. Zaraz wam pokażę, jakie to jest długie. Dobra. Otwieramy. A w środku jest tam jeszcze. Nie, zaraz wam pokażę, Ta folia jest tak długa. Masakra. O. Taka jest długa. Nie wiem dokładnie, na ile ona jest. O, policzę wam metry. Rozłożę ją i policzę wam mniej więcej na metry, jak ona jest długa. Dobra, i teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 metrów. No więc tak. O, tutaj. Ja cię muszę jeszcze. O, dobra. I teraz tak, gdzie jest rzecz najważniejsza? Kubek. Czy tak. Tak. Fajny taki. Frank, subscribe, Speedy. Tak jak wam mówiłem w tamtym odcinku, ten kolor był fioletowy, a teraz jest taki ładny niebieski, taki ciemny niebieski jest ładny. W środku jest takie coś. W ogóle za dużo nałożyłem na ten znak YouTube'a, za dużo nałożyłem farby takiej i teraz jest takie po prostu takie wypukłe jest trochę. No, tak się prezentuje. No i my widzimy się w kolejnych odcinkach, a w sumie widzimy się na zakończeniu filmu. No więc to tyle.
Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. Jeżeli tak, to zasubskrybujcie mój kanał, by być na bieżąco z każdymi kolejnymi tego typu materiałami. Zostawcie łapeczki w górę, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. A, takie coś właśnie to są wyciągnę. 4-metrowe, albo nawet i więcej. Nara!